Klimat ciągle się zmienia, a wzorce pogodowe stają się trudne do przewidzenia. Dlatego warto wypeklni nace ogrody bylinami, które są zarówno estetyczne, jak i odporne na ulewne deszcze oraz suzę. Mieszkając i uprawiając rośliny w New Hampshire, co demi rok dowiadczamama susy. Budując nasze rabaty bylinowe, szukamy kwiatów, które będą wracić i dobroze sobie roki rok po roku, nawet per minimalnej ilości wody, poza tą, którą zapewnia sama natura. Rośliny GraZime zawsze będą najlepszym wyborem, niezależnie od strefy uprawy. Są najbardziej wytrzymałe i wybaczające, zapewniając piękno i kolor w ogradzie przez cały sezon. Skontaktuj się z lokalną szkółką i zapytaj o radę, co posidzić w Twojej okolicy i krajobrazie. Jeśli zawsze interesowała Cię sztuka suchego ogrodnictwa i chcesz nauczy płynie, jak oszczędzać zasoby wody, oto 27 roadlin idealnych do suchych ogrodach. Ale najpierw przyjrzyjmy się krótkiemu wprowadzeniu, czym jest suche ogrodnictwo. Krwawnik. Nazwa botaniczna, Echium millefolium. Wymagania słoneczne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowi, do 90 cm. Strefy mromoodporności, 3 do 9. Krwawnik często pojawia się pr autostradach i na później jałowej ziemi w całym kraju. Kiełkuje i rozprzestrzenia się łatwo, jest mało wymagający i toleruje różne różaje gleby. Istnieją zarówno grozime, jak i uprawiane odmiany krwawnika w Stanach Zjednoczonych, o kolorach od białego plus różowa do głębokią makty. Jego zdolności do przetrwania w każdych warunkach sprawia, że jest atrakcyjnym wyborem do suchych ogrodów. Dodatkowo ma wiele korzyści, takich jak przyciąganie pożytecznych owadów, odporność na szkodniki i zapobieganie erozji. Posadź krwawnik obok roślin o podobnych wymaganiach i zapewnij dobrą drenaż. Roadliny krwawnika bardzo korzystają z okazjonalnego usuwania te kwitłop kwiatów. Mocne psycięcie w podonu muis dejk demut rzut kwitn i nicia jesienią. Jeżowa purpurowa. Nazwa botaniczna, Echinacea purpurea. Wymagania słoneczne, pełne słońce. Wysokowiu 90 do 120 cm. Strefy mrozoodporności 3 do 8. Jeżowa purpurowa będzie się świetnie rozwijał wszędzie tam, gdzie jest pełne słońce i dobrze przepuszczalna gleba. Może pomóc w zapyłaniu warzyw jednorocznych, przyciągając kolibry, ptaki i kwiaty. Zapewnij im sąsiedztwo roślin o podobnych wymaganiach wodnych. Chociaż tolerują suzę, warto je podlewić, gdy gleba jest prawie całkowicie sucha, zwłaszcza nowo posiedzone rośliny. Najwięcej uwagi wymaga zapobieganie samosiewom, ale tylko jeśli tego chcesz. Kwiatostany nadal będą dostarczyć pożywienia dla dzikich zwierząt, nawet gdy kwiaty zwiędną. Szalwia Violet Queen. Nazwa botaniczna, Salvia nemorosa. Wymagania słoneczne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu 30 do 90 cm.
Strefy mrozoodporności 4 do 8. Szalwia do bylinę odporna na przez suzę, która rozwija się w pełni słońcu i upale, wymagając niewiele uwagi po zadomowieniu się. Zaleca się podlewanie podczas długotrwałej suszy, ale unikaj przelania, ponieważ może to prowadzić do gnicia korzeni. Jej głębokie fioletowe kwity pasują do jasnych pomarańczowych i żółtych roślin jednorocznych i są często używane w ogrodach wiejskich i na rabatach. Aby promować wzrost i sprzelużym okres kwitnienia, dodaj wolno działający, zrównoważony nawozy na wiosnę, gdy pojawiają się nowe otrosty. Zaplaakę uwielbiają szałwie, jeleni i króliki je nikają. Czym jest suche ogrodnictwo? Suche ogrodnictwo to metoda ogrodnictwa, która minimalizuje podlewanie, ABI oszczędza zasoby ogrodnikowie. Wymaga do strategicznego planowań i skupia się na wykurzyłu roadlin ozdobnych i róż zimych. Suche ogrodnictwo nazywane jest również xeriscaping i zyskało popularny NOMI wśród ogrodnikowie w suchych częściach Stanów Zjednoczonych. Byliny odporne na SUZ, przystosowane do siektów ogrodnictwa, wymagają mniej uwagi, rozwijają się w trudnych warunkach i glebach oraz są bardziej wybacz, gdy są zaniedbywane. Krwawnik. Nazwa botaniczna Echelia millefolium. Wymagania słoneczne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowi do 90 cm. Strefy mromoodporności 3 do 9. Krwawnik często pojawia się PR autostradach i na później jałowej ziemi w całym kraju. Kiełkuje i rozprzestrzenia się łatwo, jest mało wymagający i toleruje różne różaje gleby. Istnieją zarówno grozime, jak i uprawiane odmiany krwawnika w Stanach Zjednoczonych, o kolorach od białego pluzet różowa do głębokią makty. Jego zdolności do przetrwania w każdych warunkach sprawia, że jest atrakcyjnym wyborem do suchych ogrodów. Dodatkowo ma wiele korzyści, takich jak przyciąganie pożytecznych owadów, odporność na szkodniki i zapobieganie erozji. Posadź krwawnik obok roślin o podobnych wymaganiach i zapewnij dobrą drenaż. Roadliny krwawnika bardzo KORYZYSTAją z okazjonalnego usuwania te kwitłok kwiatów. Mocne psycięcie w podonu muis dejk demut żółt KWITN i nicia jesienią. Rozchodnik. Nazwa botaniczna Sedum spp. Wymagania słoneczne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowum, róże w zależności od gatunku. Strefy mromoodporności 3 do 9. Istnieje wiele różnych rodzaj najschodnikowie, które świetnie sobie radzą w gorącym klimacie przy bardzo małej ilości wody. Ulubionym pięknem ogrodowy jest Autumn JOY, kwitnący pozdnym latem i JESIN i w odcieniach różu i fioletu, ale jego kuzyni OKRY-wowi zyskują na PLLOROMCI. Idealne do kamiennych ścian, ogrodów skalnych i wzdłuż granic, rozchodniki połżące, zwane również rojnikami, są łatwe w uprawie i dodają uroku niestetycznym szczelinom i pęknięciom.
Łatwo się rozprzestrzeniają i tłumią chwasty, dając ogrodnikom więcej czasu na cieszenie się ogrodem niż pracę w nim. Nie martw się też o jakowić gleby. Rozchodniki nie orszkadza niska żyznosić. Upewnij się jednak, że mają dobry drenaż, ponieważ nie lubią podmokłych obrazarowie ani stojącej wody. Spróbuj cherry tart dla interesującej, burgundowej, przypominającej succulent prezentacji. Anyżowy hyzop. Nazwa botaniczna Agastache foeniculum. Wymagania słoneczne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowim 90 do 150 cm. Strefy mromodporności 5 do 9. Anyżeżowa hyzop jest różzimy dla pri, erownin i pól na środkowym zachodzie i wielkich erowninach aż po Kanadę, rozwijając się w suchych i słonecznych warunkach. Jest nie tylko piękny, ale jego pysznie pikantny zapach odstraszy wiele szkodnikowie omrodowych. PO zadomowniu się ta odporna na SUZ bylina kwitnąca wymaga niewiele uwagi. Będzie się też dobrze rozwijać w dobru puszczalnej, wilgotnej glebie. Posadź tego członka różziny mięty na ouberzati, który wymaga naturalizacji lub gdzie może bezpiecznie się rozprzestrzenia, ponieważ łatwo do robieguzne kołącza. Ma zabawne i puszyste fioletowe kwiatostany, do KB oroch zlatują się zaplalagże. Nawłoić. Nazwa botaniczna, Solidago. Wymagania słoneczne, pełne słońce. Wysokowum, 60 do 180 cm. Strefy mrozoodporności, 2 do 8. Nawło będzie rosła bez większego wysiłku prawie wszędzie i nie cierpi z powodu wielu chorób ani problemów ze szkodnikami. Ze względu na kłączowy wzrost najlepiej roztwisą się WZDUG granic lub linii gziałek na rabatach ogrodowych. Będą się rozwijał zarówno w warunkach suszy, jak i na bagnach i zarosłach. Rośliny nawłoci, rodzime dla Ameryki Północnej, są bardzo wybaczające. Zaplaakę uwielbiają je za gęste kwity i duże ilości pyłku i nektaru. Posadź je obok niebieskich i fioletowych asterew oraz purpurowych jeżowa, aby uzyska byway akcent koloru. Zbierz łodygi nawłoci wcześnie, zanim pyłk będzie ciężki i użyj ich jako wypełnaka do bukietów dzikich kwiatów. Jukka. Nazwa botaniczna, jakie SPP. Wymagania słoneczne, pełne słońce. Wysokowumu, 60 do 120 cm lub 900 cm, w zależności od odmiany. Strefy mromoodporności, 4 do 11. Jukki tworzą imponujący element centralny w krajobrazie ogrodu i są uprawiane ze względu na kwiatostany i liście przypominające miecze.
Gatunki takie jak Yucca brevifolia, czyli drzewo Jozuego, są duże i dominujące, podczas gdy inne są bardziej zwarte, jak variegata, jak flaccida. Te niesamowite byliny odporne na suzę przystosowali się do przetrwania zarówno w surowym, suchym klimacie, jak i w ekstremalnych temperaturach do minus 29 stopni C. Wymagają niewielkiego lub żadnego wysiłku od ogrodnikowie. Gleba gliniasta lub niskie pH. Jukkom to nie orszkadza. Woskowe liście jukki nie wyschną podczas suszy. Jednakże rodliny używane w krajobrazie będą wyglądać lepiej, jeśli będą podlewane raz w tygodniu. Jeżowa purpurowa. Nazwa botaniczna Echinacea purpurea. Wymagania słoneczne, pełne słońce. Wysokowiu 90 do 120 cm. Strefy mrozoodporności 3 do 8. Jeżowa purpurowa będzie się świetnie rozwijał wszędzie tam, gdzie jest pełne słońce i dobrze przepuszczalna gleba. Może pomóc w zapyłaniu warzyw jednorocznych, przyciągając kolibry, ptaki i kwiaty. Zapewnij im sąsiedztwo roślin o podobnych wymaganiach wodnych. Chociaż tolerują suzę, warto je podlewić, gdy gleba jest prawie całkowicie sucha, zwłaszcza nowo posizone rośliny. Najwięcej uwagi wymaga zapobieganie samosiewom, ale tylko jeśli tego chcesz. Kwiatostany nadal będą dostarczyć pożywienia dla dzikich zwierząt, nawet gdy kwiaty zwiędną. Pigwowiec. Nazwa botaniczna Chaenomeles speciosa. Wymagania słoneczne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowu 180 do 360 cm. Strefy mrozoodporności 4 do 8. Młode rośliny pigwowca powinny być niepodlewane co tydzień podczas suszy. Będą się dobrze rozwijać w łagodnych warunkach suszy po zadomowiu się. Posadź je wzdłuż granicy od ogrodu i ścidziekuj u podstawy, aby pomóc zatrzymać wilgoć i wydłużyć czas między podtrwaniem. Chociaż liście mogą opada podczas ekstremalnej suszy i upałwie, nowe liście powinny pojawić się w chłodniejszych temperaturach i deszczu jesienią. Wydaje się, że długotrwała suza nie ma trwałych negatywnych skutków dla roliny. Wyprobuj Geisha Girl dla bardziej zwartej odmiany, która zachwyca pięknym kwiatem w kolorze morelowym pozyną wiosną, gdy rośliny jednoroczne zaczynają więdnonić. Penstemon. Nazwa botaniczna Penstemon digitalis. Wymagania słoneczne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowum 60 do 120 cm. Strefy mrozoodporności 3 do 8. Dodaj te białe kwitnące rośliny o kolczastych kwiatostanach do xeriscapes, nacicizowanych pensar owu lub części od ogrodu, które i dziczeją. Preferują dobre SPZEPUSZCZALną glebę w pełnym słońcu, ale będą się TEG dobre zżwijał w sokiej częściowo zacienej glebie. Ciężkie gliny i mokre gleby mogą prowadzić do zgnilizny korony u niektórych odmian.
Penstemoni łatwo się samosieją i przyciągają wiele różajniej zapylauży. Penstemoni wymagają regularnego podlewania, gdy są nowo dodane do krajobrazu, aż się zadomowią. Niepowodzenie w tym może skutkowym mniejszymi rodliliłami i zmniejszonym kwitnieniem. PO zadomowniu się te odporne na SUZ byliny kwitnące będą niezawodne w ogrodzie.